Kik znalazł sposób, jak omijać prawo. Ciekawostka. Kik olewa zgłoszenia od NASK. Dyżurnet. Nie wiem, co to jest. Ponoć otrzymuje wiele zgłoszeń ludzi na temat tego, co dzieje się na Kicku. Podejmowane próby kontaktu z Kickiem, ale platforma po prostu nie odpowiada. W tym momencie w Polsce nie ma odpowiedniego prawa, by w jakikolwiek sposób ingerować w treści prezentowane na Kick, choćby NASK pisze, że blokuje dostęp do każdej zgłoszonej szkodliwej treści dla osób małoletnich. Czyli co? Kik nie ma po prostu prawa na ten temat. Ale mają być w sensie jakieś ustawy o patostreamingu. Myślicie, że to coś zmieni? Nie wiem. No dobra, zobaczymy, jak długo tutaj Kik będzie umykał polskiemu prawu, ale jakieś tam regulacje mają wejść. Szkolenie wojskowe. Jest duże poruszenie wokół tego i nawet zagłębiłem temat. Orb o tym nagrywał ostatnio i nawet wy o tym pisaliście, co mnie trochę zaskoczyło, bo podłapaliście tą chyba, znaczy podłapaliście, mieliście tego prawo, błędną narrację na temat szkoleń. Ale dobra, zobaczmy, co napisał Bób i czy napisał rzetelnie. Szkolenie wojskowe dla każdego mężczyzny w Polsce. Donald Tusk trwają prace przygotowujące na wielką skalę szkolenia wojskowego dla każdego dorosłego mężczyzny w Polsce. Do końca roku chcemy mieć gotowy model, aby każdy w Polsce był szkolony na wypadek wojny i żeby ta rezerwa była adekwatna. Czyli tak jak myślałem, Bób powiela pierdolenie. Ale żeby nie było, że jestem taki tutaj cięty na Bupa i bronię Donalda, to faktycznie słowa Tuska można było na dwa sposoby zrozumieć i on chyba później gdzieś tam w jakichś wywiadach to prostował, wyjaśnił, że te szkolenia mają być, uwaga, dla chętnych mężczyzn. Tylko. I co wy na to? Dla każdego i zapomniał tam dodać chętnego. Tak, tylko widzisz, bo to wszystko jak wytniesz z kontekstu, może wszystko znaczyć. Ja nie mówię, że on tych słów nie powiedział. On to powiedział, ale ponoć też później powiedział, nie wiem, czy to tym samym, ja tego nie oglądałem, bo mam trochę mam wywalone w to, ale na pewno w jakichś wywiadach prostował te słowa i dodał, że to będzie dla chętnych. Tak, taka jest historia tego. No szkoda, że Bób nie podrzucił, bo tak tylko nasyca trochę hejt. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Ale faktycznie też błędna komunikacja od Tuska, że od razu nie sprostował i mogły powstać w ogóle takie nagłówki z cytatem. Też to jest określone jako badanie nastrojów społecznych i ponoć jest to jakiś przytyk w Konfederację, że to jest tak, że Konfederacja raczej jest za tym, żeby były obowiązkowe, nie? Tylko teraz jeżeli przed wyborami na przykład Mentzen poparłby i powiedział tak, tak, obowiązkowa, że fajne, że te szkolenia, to jego wyborcy, na przykład ludzie, którzy potencjalnie są brani pod uwagę, nie są zbyt chętni na to, a ludzie, którzy nie są brani pod uwagę w tym szkoleniu wojskowym, czyli na przykład kobiety, by popierały, albo po prostu jacyś ludzie, nie wiem, potem jest jakiś zakres chyba od 18 do 30 lat, czy ja źle myślę, czy do 65. Takie są nastroje, że ludzie, których to nie tyczy, popierają, a ludzie, których to tyczy, są trochę przeciwni. Ale to nie ma co się bać, nie ma co się bać. Też byłem zaskoczony na początku.
160 tysięcy złotych. I jeszcze donaty.
160 tysięcy złotych zarobili. <laughs> Chore gówno, naprawdę chore gówno. Zaciekawiło mnie, że na tym Kicku 40k zł na dzień da się wyciągnąć, a ekipowym na ekipowym. Dlaczego w takim razie wcześniej tego nie robicie i jeszcze nie macie konkurencji? Dobra, jest parę rzeczy, dla których tak się dzieje. Myślę, że pierwszą rzeczą jest to, żeby robić takie IRL-e, to musisz mieć bardzo dobry sprzęt, czyli taki, no, plecak IRL. Nie każdy streamer to ma, żeby tam sobie mógł postreamować. To jest raz. Dwa. Takie coś działa właśnie, jak jest ekipa. Więc teraz zmontuj ekipę streamerów, która będzie chętna na taki wyjazd. Nie jest to proste zadanie. I trzy, wydaje mi się, to jest może nawet największy problem streamerów, to że wymaga to dużego zaangażowania, odwagi i wyjścia ze strefy komfortu. Czyli zamiast sobie, wiesz, grać, coś robić, musisz jechać na jakiś wyjazd, tu te streamy są prawie całodobowe. Mega męcząca sprawa tak naprawdę, być cały dzień na kamerze i może po prostu ludzie tego nie chcą. To tak samo jakbym ci powiedział, słuchaj, pracujesz w Żabce, załóżmy, czysto teoretycznie. Na chuj ty w tej Żabce robisz, jak pojedziesz do Niemiec na szparagi i zarobisz 5 razy tyle. Będziesz mieszkał w baraku, napierdalał po 12 godzin, ale co zarobisz, to twoje. I ja nie mówię, że to jest taka nieprzyjemna rzecz, taki wyjazd, ale jest na pewno bardzo absorbujący, bardzo męczący, bo jednak są to streamy po tam, nie wiem, czy nocne spanie było, ale chyba ile, 18 godzin, ja tylko takie skróty, ja skróty sobie oglądałem tych streamów. Na pewno jest to fajna przygoda, tym, że jak już pewnie pojedziesz, przeżyjesz, to wrócisz zadowolony. O tyle na pewno jest to też duże wyzwanie. Podróżowanie po świecie, ach, nie ma nic trudniejszego. Stary, dla niektórych poprowadzenie small talku jest w chuj trudne, nawet. I więc każdy może mówić za siebie, papusia. Ty akurat grasz bardem, biegasz po mapie, podróżujesz, jeździsz, dla ciebie to jest, wiesz, ty masz to po prostu w DNA. A może ktoś jest taką statyczną Yumi. Akurat to jest trudne. Small talk? No, ale to wszystko zależy od osoby. No, dla jednych to będzie najprostsza rzecz na świecie. Small talk. Co w tym trudnego? Dla ciebie równanie kwadratowe jest równe i jakoś matematycy nie pierdolą, że to takie ciężkie, że trzeba zarabiać miliony w szkole. Równanie kwadratowe, że takie ciężkie. No ale to można tak wszystko sprowadzić, że nie wiem, człowiek, który pracuje na rafinerii ropy naftowej też powie, że a tam tutaj ten, tu coś tam popracuje przy maszynach, porobi, a w sumie nic trudnego. Też tak może powiedzieć. No ale czy jakbyś dał tam pierwszego lepszego chłopa do roboty, czy by też tak powiedział? Nie wiem. Wiesz, dla jednych może to być trudniejsze, dla innych łatwiejsze. No, ja nie wiem, że ja nie chcę jakby pierdolić, że to jest mega trudne, ale uwaga, jest na pewno trudniejsze niż siedzenie przed komputerem i granie, streamowanie. To bankowo. Myślę, że każdy z was się z tym zgodzi. A jeżeli nie, no to też ma prawo mieć takie zdanie, że w sumie podróżowanie i streamowanie to przyjemniejsze i łatwiejsze. Też mi się wydaje, że jako rare event to lepiej działa. Że mogłoby być przesycenie tego kontentu, chociaż chyba Franio, ja nie śledzę akurat IRL-i, ale nie wiem, czy też Meduza nie jest IRL streamerem takim daily, tego też, no właśnie nie śledzę, ale oni chyba nie przesycili rynku, że cały czas streamują te podróże IRL-e jakieś tam gdzieś po świecie i to chyba działa. Dużo się tego ogląda. W innym środowisku, a Franio i Meduski tylko to klepia, więc to nuda jebana jak coś. Że jak cały czas to streamują, to już nie jest takie nowe. A tak to nerdy wychodzą na na miasto i to jest ciekawe. Bo możecie się poczuć jak my, tak, że wy też jesteście nerdami i sobie myślicie, o, miałbym podobnie tutaj, że jakoś się może utożsamiacie z nami. Nerdziki. Zero Tenacity odpaliło streama dla swojego zarządu. A tam może było po prostu jakieś hasło dostępu, że tylko 34 widzów. Tylko ludzie z Zero Tenacity mogli wejść na transmisję. Brak streamów. Ale właśnie, niestety wylosowało się tak, że nie było KMF w finale. No to by podbiło stawkę pewnie z trzykrotnie. No ale co? Brutalna rzeczywistość, niestety. Gwiazdy się nie ułożyły.
Ja wiem, że większość bab to cichodajki, dlatego moje streamy tak całą Polskę, bo to był taki układ, taki cichy układ, że przecież dziewczyny są grzeczne, po chuj pokazywać coś innego, nie mówi się o tym.
No nie wiem.
I one miały taki plan, że w weekendy sobie odpierdalają wszystko, a w tygodniu mogą mieć chłopaka i mają wszystko. I se poobciągają i mają miłość. A ja miałem czelność pokazać, jak je
Że mają chłopaka, a w weekend sobie obciągają na imprezie i że to... <laughs> Nie wiem, czy to ona tutaj sprzedaje. Czy są takie, wiecie co, na pewno takie też są, no to wszystko jest.
tak nienawidzą i będą mnie nienawidzić latami jeszcze, bo im spierdoliłem. Ja ogólnie się umiem nie przeklinać, widzowie, ale nie wiem, co się stało, że zacząłem tyle przeklinać.
No ja bym się pod tym nie podpisał, że to jest problem. Wiecie co, widzowie, no znajdziecie każdą dziewczynę, taką też znajdziecie, jak wymienia. Że ma chłopa, jednocześnie idzie na imprezy i robi se co chce. Takie też są, na pewno. Ale czy chłopy tacy są? Ja myślę, że chłopów też takich spotkacie, no. Że ma kobietę, a idzie na imprezę i świruje. Na pewno są.
Kolejny sukces Stream Sniperów. Też się mogę jakimś sukcesem pochwalić ostatnio.
O kurwa, 3000 dolarów. Essa? Pieką dupki, że sobie Brusik uczciwie zarabia.
Mordeczki. Tak siedzę, zamulam, no bo jestem chory. Ekipa zresztą też życzę wszystkim szybkiego powrotu do zdrowia. I tak patrzę na jedną z pamiąteczek, którą sobie kupiłem. Jest to taka zapalniczka bardzo ciekawa. I to jest taka zapalniczka, którą uzupełnia się jakimś tam paliwem, no nie? I jest bardzo fajny trik, żeby ją otworzyć. Wystarczy zrobić tak i ona jest otwarta. Jeżeli ktoś tego nie znał, wystarczy zrobić tak i ona jest otwarta.
O wow.
Jeżeli ktoś tego nie znał, już zna. Hello.
<laughs> Jest za sztuczka, mamici.
Kupisz mi gumy do żucia?
No dobra, z cukrem czy bez?
Słucham?
Z cukrem czy bez?
Gumy do żucia.
Z cukrem czy kurwa bez?
Takie miętowe.
Z cukrem czy kurwa bez?
Kur... Z cukrem czy bez? Są takie?
No tak, są sugar free, bez cukru. Które ja na przykład kupuję.
Takie zwykłe.
A, bo on chciał zaznaczyć, że on bez cukru je. No ładnie, ładnie, fajnie.
<laughs> Nie, no nie wiem, serio jest takie bez cukru?
Dla świn ci kupię, co sobie w dupę wsadzali.
Kurwa, są takie bez cukru?
No kurwa tak.
Nie wiedziałem, nigdy na to nie zwróciłem uwagi, ale rzadko kupuję gumy może.
Nie pozwoli mi pan?
Nie.
Naprawdę?
Tamten jest płatny, a tutaj można zaparkować normalnie, tak?
Nie można. Dzień dobry,
Ej, ostatnio właśnie przechodziłem bardzo podobną ulicą i był niemalże identyczną i było to samo. Tylko tam nie było, tam było taki właśnie chodnik i cały był zajebany samochodami, że musiałem iść po tych właśnie kamieniach. Nie dało się przejść. I sobie myślę, kurwa, ale potencjał na odcinek.
ulicy.
Zarysowałem je kluczem, zadzwoniłem po psiarskich, żeby wszystkim mandaty wystawili.
Próbuję zaparkować.
Gdzie?
Dobra, skończmy tę rozmowę.
Dobra, to może pan wycofać teraz, śmiało. No dawaj, dawaj, szybciej.
Jak tutaj stać?
A nie może pan tu stać.
Stać mogę.
Nie może pan. Nie może pan. Przepisy o ruchu drogowym. Na niewyznaczonych miejscach może pan stanąć przy krawędzi jezdni. Tam. A tu już stoi autobus.
Nie, jeśli zostaje 1,5 metra.
Nie może pan wjeżdżać i jeździć po chodniku, rozumie to pan? Remontujemy ten chodnik z naszych pieniędzy.
Również z moich w takim razie.
Tak, i również z moich, i sobie nie życzę. Chodnik jest dla pieszych, proszę pana. To są chore nawyki.
Być może, ale miejsc tyle jest do parkowania, ile miejsc jest.
Gdzie? Przecież tam jest mnóstwo miejsc.
No dobrze, to tamten jest płatny, a tutaj można zaparkować normalnie, tak?
Nie można, bo to jest strefa płatnego parkowania i może pan zaparkować wyłącznie w miejscach wyznaczonych do tego. Nie może pan parkować niezgodnie z prawem przecież.
Pan mnie nagrywa?
Oczywiście.
To pozwoli pan, jak się w sądzie spotkamy, to żebym ja też wiedział, z kim rozmawiam.
W sądzie. Dobrze. Dzień
Dobra,
Jest
dobry.
ja zjadę, ale mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy w takim razie.
nagrywane.
Ja mam nadzieję, że nie, bo mam nadzieję, że pan tu nie będzie wjeżdżał po prostu.
Wolałbym jednak to wyjaśnić, bo
Dobrze.
przez...
Do widzenia.
No wolałbym nie.
Mam nadzieję, że się zobaczymy. Do widzenia, wolałbym nie. Co to? Jego wewnętrzny mamon się odezwał, widzowie. Nie mógł się zdecydować.
Kawałeczek dalej chodnik jest trochę węższy, no więc w sposób sprytny zrzucamy tył samochodów na jezdnię. Myślicie, że piesi na tym skorzystają? No niestety, ale jezdnia to lawa. Nikt nie zamierza tego tyłu samochodu postawić na niej. Zobaczcie, tu jest linia. To jest przestrzeń, której kierowcy nie wykorzystują, zajmując chodnik i zwężając przestrzeń dla pieszych. Jak to wygląda, już pokazuję, proszę bardzo. O, jest komfortowo.
Dziękuję za uwagę. To była ulica Chłodna w Warszawie, gdzie kierowcy mają problem.
Ej, ale faktycznie też jest coś takiego, zauważyłem to, że na przykład jak jest jakiś cel właśnie, sklep załóżmy i chcesz zaparkować, o, nie ma miejsca, to ludzie potrafią jeździć, krążyć, szukać totalnie przy tym miejscu jakiegokolwiek wolnego miejsca, zamiast odjechać 100 metrów dalej i wziąć pierwsze lepsze, które jest wolne, żeby nie iść 100 metrów. I trochę mnie to dziwi, że taka odległość jest jakimś problemem, żeby się przejść.
Powinien być zakazany tak zwany seks, jeśli chodzi to o połączenie genitaliów.
Seks zakazany.
Dlaczego?
Dlatego, że w ten sposób polio się rozsiewa. Po prostu to, co jest rozkoszą płciową, <laughs> jest to uderzenie prądu do głowy. Utrata świadomości. Osoba nie powinna tracić świadomości, po pierwsze, a po drugie w kontakcie płciowym, ponieważ te organy służą do wyrzucania grzybni trupiej, czyli genów, to w kontakcie płciowym te już prawie że martwe geny uzyskują energię elektryczną, kwant energii. I powstaje nowy twór polio. I potem mamy polioków, wariatów, którzy nie wiedzą, po co żyją.
Kurwa, ale wyjaśniła problemy tego świata. Kwanty. Ja jestem za głupi, żeby to zrozumieć, ale fajnie, że są tacy mądrzy ludzie jak ona i głoszą. O kurwa, co za reklamy w ogóle? Czemu takie coś? Dobrze mówi, no. Ja myślę, że ona ogląda te same kanały na YouTubie co Cygi. Dobra. Do jutra, papa! Pa!